Cześć! Cześć przyjaciele! Cześć, cześć! Ale miło Was widzieć. Czy potrafisz pomachać mi cześć? Cześć! Wow! Cześć! Wow! Tak się macha, ale ślicznie. Cześć! Potrafisz powiedzieć mama? Mama, mama, mama. Tak, tak się mówi. Mama, mama. Brawo! Mama. A spróbujemy zaklaskać? Mama. Tak, super. Mama. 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 Pokażę Wam fajną zabawkę. Uwaga! Będziemy budować z klocków. To są klocki różnych kolorów. Uwaga, budujemy wieżę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, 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 wow. O, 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 o. Czy potrafisz tak powiedzieć? O, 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 o. O nie! Wieża nam się rozpadła. Zbudujemy ją jeszcze raz? Jeszcze raz? Budujemy jeszcze raz. 1, 2, 3. Wow!
4, 5, 6, wow! O nie! Wieża mi się znowu rozpadła. O nie! O, o! A, kuku! <laughs> Ale śmiesznie. A teraz wy się chowajcie, uwaga. A, gdzie jesteś? A kuku! Czy potrafisz powiedzieć tata? Tata! T, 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 tata! Tata! Czy potrafisz tak powiedzieć? Tata! Tata! Wow! Tata! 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 Super! Pięknie! W nagrodę zobaczcie, co ja tutaj mam.
To jest biedronka. Bzz, bzz, bzz. Bzz, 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 bzz. Biedronka sobie fruwa. Bzz.
Co to takiego? Wow, to jest mała biedronka. I zobacz, jak naciśniemy tutaj. Wow, ale ślicznie! To fajne kuleczki w środku się ruszają, widzieliście? Powiedz bum i nacisnę jeszcze raz. Pomożesz mi? Powiedz bum, bum, b, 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 bum. Powiedz b, b, b. Bum! Udało ci się! Powiedzieliście bum i ja nacisnęłam zabawkę. Jeszcze raz. B, B, B. Bum! Wow, ale fajnie! Ale super! Pa, pa! Pa, pa, Biedronko! Pa, pa!
Rymowanka.
Czy znacie rymowankę o raku? Nieboraku? <laughs> Tak? No to dołączcie do mnie, a jeśli nie, to najpierw posłuchajcie, a później dołączcie. Wyciągamy łapkę, wyciągamy rączkę i robimy tak. Idzie rak, nieborak, jak uszczypnie, będzie znak. <laughs> Aui, uszczypnął mnie rak.
Wyciągamy rączkę, o tak, do przodu, uwaga. I teraz udajemy, że jesteśmy raczkiem małym, dobrze? Stawiamy go na rączce i idziemy tak. Idzie rak, nieborak, czasem naprzód, czasem wspak. Idzie rak, nieborak, jak uszczypnie, o, będzie znak, au, uszczypnął mnie rak. O. Jeszcze raz. Uwaga, wyciągamy drugą rączkę. Wow. Stawiamy raka i idzie rak. Idzie rak, nieborak, czasem naprzód, o, czasem wspak. Idzie rak, nieborak, jak uszczypnie, będzie znak. <laughs> Ale śmiesznie, super. Piąteczka. Wow, piąteczka. A teraz dwie piąteczki. Przybijesz mi dwie piąteczki, ale śmiesznie. Dwie piąteczki. Wow! Jeszcze raz. Dwie piąteczki. <laughs> Pięknie! Czy potrafisz powiedzieć baba? Składamy usta. B, B, B. Ba. B, B, B. Ba. Ba, ba. Super! Jeszcze raz. Ba, ba. I z klaskaniem. Ba, ba. Ba, ba. Ba, ba. Ślicznie. Wow! Zobacz, co ja mam. Co to jest? To są bańki. Tak, bańki.
Czy potrafisz dmuchać bańki?
Spróbujemy dmuchnąć. Uwaga, bierzemy duży wdech. I przy wydechu dmuchniemy w bańki. Uwaga. Wow, udało mi się! Wow, udało mi się! Wow, tyle baniek, ale super! Jeszcze raz. Więcej, tak, więcej, brawo! Wow, tyle baniek! Uwaga, jeszcze raz. Wow, tyle baniek, ale super! Wow! Pop! <laughs> Teraz możemy przebić bańki. Powiesz pop i ja przebiję bańki. Powiedz pop, pop.
Pop, pop! Wow! Przebiliśmy bańki. Dzięki! Pop, pop, pop! Wow! Ale super! O! Złapałam jedną bańkę. Chcesz ją przebić? Uwaga, robisz pop, pop! Jeszcze raz! Jeszcze raz! Wow! Pop, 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 pop! Brawo! Przebiliśmy wszystkie bańki. Super! Potrafisz powiedzieć dziadzia na dziadka? Dź, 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 dzia, dzia, dziadzia, dziadzia, dziadzia. Ślicznie! Piąteczka. <laughs> Jeszcze raz. Piąteczka! Whee! Brawo! A, kuku! A, kuku! A, kuku! <laughs> Bawimy się w chowanego. Kuku! <laughs> Cześć! Kuku! Hej! Tu jesteś! Czy potrafisz zaklaskać? Tak się klaszcze. Brawo! Brawo!
Rymowanka.
Czy znacie rymowankę Kosi, kosi łapci? Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, babcia da nam mleczka, dziadek cukiereczka. Wow, udało wam się! To teraz jedziemy dalej, dobrze? Zobaczmy, gdzie jeszcze można pojechać. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, od babci do mamy, mama da śmietany. Jej! Gdzie jeszcze można pojechać? Może do sadu? Do dziadka? Uwaga, jedziemy. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, od babci do dziadka, dziadek da dwa jabłka. Jej!
Teraz jedziemy, ale szybciej, dobra? Musimy rozgrzać rączki. Rozgrzewamy, rozgrzewamy, rozgrzewamy. Rozgrzewamy, rozgrzewamy, rozgrzewamy rączki. I pojedziemy szybciutko. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, babcia da nam mleczka, dziadek cukiereczka. Jej! Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, od babci do mamy, mama da śmietany. Wow! Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, od babci do dziadka, dziadek da dwa jabłka. Jej! Ale szybko Wam się udało! Wow! Super, kochani! Brawo! A teraz pomożecie mi dokończyć każdy rym. Uwaga! Kosi, kosi łapci, pojedziemy do... Gdzie? Do... B, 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 B. Babci! Pojedziemy do babci, babcia da nam mleczka, dziadek. Tak! Cukiereczka, dziadek cukiereczka. Ślicznie! Może dalej spróbujemy, co? Kosi, kosi łapci, pojedziemy do... Tak! B, B, B. Babci! Pojedziemy do babci, od babci do mamy, mama da. Tak! Mama da śmietany, kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, pięknie, pojedziemy do babci, od babci do dziadka, dziadek da dwa. Tak, jabłka, dziadek da dwa jabłka. Jej, ale pięknie. Czy potrafisz powiedzieć tak? Tak, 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 tak. Kuku, tu jesteś! Czy potrafisz nadmuchać wielkiego balonika? Uwaga, dmuchamy.
O, o, ale duży balonik, zobacz jaki duży. Przebijemy. O, wow, przebiliśmy balonik. Zrobimy jeszcze raz. Czy potrafisz powiedzieć pop, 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 pop? Pomóż mi przebić tego balonika, powiedz pop. Ja spróbuję przebić. Uwaga. Pop. <laughs> Powiedz pop. Wow. Powiedz pop. Pop. <laughs> Pop. <laughs> Powiedz pop. Pop.
Whee! Dziewczynka bawi się balonami. Ale fajna zabawa! Rymowanka.
Co tu się dzieje? Czyżby to kominiarz wchodził po drabinie? Wow, uwaga! Idzie kominiarz po drabinie. Fiku, miku, fiku, miku, już w kominie! <laughs> Jaki śmieszny kominiarz. Jeszcze raz. Okej. Idzie kominiarz po drabinie. Fiku, miku, fiku, miku, już w kominie. Już w kominie. Tutaj jest nasz drabiniarz. <laughs> Jaki śmieszny. Nie. Czy potrafisz powiedzieć nie? Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Czy potrafisz powiedzieć nie? Nie, nie, nie. Wow! Zobacz, co ja tutaj mam fajnego. Co to jest? Co to? To jest piramidka z kółeczek. Wow, ale fajne! Co zrobimy najpierw? Myślę, że najpierw fajnie będzie te wszystkie kółka wyrzucić. Uwaga! O, o, o! Wow! O, o! O, o! <laughs> Nie ma kółek. Wszystkie kółka nam spadły. No dobrze, to teraz czas je znów ułożyć na piramidce. Pomożesz mi? Tak? Powiedz tak. Tak. T, t, t. Tak. Tak. Pomożesz mi? Powiedz tak. Tak. Nakładamy? Tak. A kuku. <laughs> A kuku. Co ja tu mam? Pierwsze niebieskie kółeczko. Zobacz. A kuku, tu cię widzę. A kuku. Niebieskie kółeczko nakładamy. Powiedz dół, dół. I zobaczymy, jak kółeczko spada w dół po piramidce. Potrafisz tak powiedzieć? Dół. D, D, D. Dół. D, D, D. D, D, D. Dół. Mówimy dół i zobaczymy, jak kółeczko spadnie w dół. D, D, D. Dół! Wow! Ale fajnie, kółeczko spadło z góry w dół. A kuku! <laughs> Widzę cię przez kółeczko. Tym razem mam kółeczko zielone. Uwaga, powiedz dół i zobaczymy, jak kółeczko spadnie w dół, dobrze? Powiemy D, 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 D. Dół! D, D, D. Dół! Wow! Kółeczko spadło w dół. Ślicznie! Kuku! <laughs> Tym razem mam żółte kółeczko. Powiedz dół i kółeczko spadnie w dół po piramidce. Uwaga. D, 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 D. Dół. Dół, dół. Dół! Brawo! Kółeczko spadło w dół. Wow! Tym razem mam pomarańczowe. <laughs> Na nosie. Moje kółeczko było na nosie, ale śmiesznie. Dobrze, nakładamy kółeczko pomarańczowe. Powiedz dół, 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 dół! Super! Gdzie może być ostatnie kółeczko pasujące do naszej wieży? Gdzie ono może być? Gdzie?
Czyżby było na mojej głowie? O nie! O! O! A psik! <laughs> Tu jest! Tak! Udało Ci się je znaleźć. Wow! Nakładamy to kółeczko na górę piramidki. Powiedz D, D, dół, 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 dół! Ślicznie! Wow! Zobacz, udało Ci się zbudować całą piramidkę, ale pięknie! Brawo! Ile kółek mamy na tej piramidce? Spróbujmy policzyć. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! 5 kółeczek na piramidce. A pomożesz mi nazwać kolory jeszcze raz? Jakie tu mamy kolory? Jakie kolory widzisz? Ja widzę N, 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 N. Niebieski, tak, niebieski. Z, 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 zielony, brawo. Ż, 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 żółty. P, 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 P. Pomarańczowy i cz, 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 czerwony. Tak, pięknie, brawo. Czy wiesz, jak możesz poprosić o więcej jedzenia? Robisz tak. Jeść! Jeść, tak!
Ale dobre. Am, am, am.
Jak pokażę, że chcesz więcej jeść? Jeść, tak! Tak pokazujemy. Jeść! Jeść! Jeść, tak!
Mniam, mniam, mniam. Jakie dobre. Niam, niam, niam. Jemy jedzenie. Am, am, am. Brawo!
Czy znasz części swojej twarzy? Zobacz. Oczy. Oczy. To są jedno oko, drugie oko. To są oczy. Tak. Oczy. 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 To są oczy. Oczy. Gdzie są twoje oczy? Oczy. Brawo! Tak, to były twoje oczka. Super.
A teraz szukamy noska. Gdzie jest nosek? Nos. Pum, pum. <laughs> Nos. Pum. <laughs> Tu mam nosek. Nos. <laughs> Tu jest mój nosek. Pum. <laughs> Pum, pum. <laughs> A gdzie jest twój nosek? Pokaż mi. Tak, to jest twój nosek. Pum, pum, pum. <laughs> Nosek. Nos. Nos. A teraz zobaczymy, gdzie są nasze uszka. Tak? Jedno ucho. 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 Tak. Ucho. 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 Mhm. Uszy. Tak? Uszy. A gdzie jest twoje ucho? Możesz mi pokazać? Tak, to było twoje uszko, super! Wow! Wiesz, gdzie masz ucho? Jedno ucho, drugie ucho, tak? A para nazywa się uszy. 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 Brawo! A teraz patrzymy na usta. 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 Mhm. Usta. Usta. Pokażecie mi swoje usta? Gdzie masz usta? Usta. Tak, to są usta. Brawo! A gdzie mamy głowę? Tutaj. Głowa. To jest głowa, tak? Głowa. Mhm. Głowa. Tak. Głowa. G, G, G. Głowa. Ślicznie. A gdzie jest twoja głowa? Głowa, tak. Głowa. Pięknie.
A gdzie mamy włosy? Włosy, włosy, tak? Ja mam długie włosy. Włosy. Włosy.
W, W, W. Włosy.
Włosy. A gdzie są twoje włosy? Na głowie pięknie pokazujesz. Włosy. Ślicznie. Jej! Udało ci się pokazać oczy, nos, tak? Uszy, ucho, ucho, usta, usta, głowę i włosy, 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 włosy. Tak, ale pięknie, ślicznie, brawo!
A czy potrafisz poprosić o coś do picia? Wiesz, jak się pokazuje pić?
Pić, pić, pić.
Dziewczynka pije mleko.
A, kuku, tu jesteś, hej, hej. A, kuku. A gdzie teraz jesteś? A kuku, tu jesteś, widzę cię. Cześć. Pa, pa. Pa, pa. Do widzenia. Pa, pa. Potrafisz mi odmachać? Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.